Szarotka alpejska jest rośliną kojarzoną z Tatrami. I słusznie, ponieważ poza tymi górami nigdzie w Polsce na naturalnych stanowiskach jej nie spotkamy. W zasadzie można powiedzieć, że jest nieformalnym florystycznym symbolem nie tylko Tatr, ale gór wysokich. Logotyp z sylwetką szarotki jest używany przez szereg stowarzyszeń i organizacji o profilu turystycznym, sportowym i wojskowym. Symbol szarotki jest noszony na mankietach, kołnierzach umundurowania formacji wojskowych w krajach alpejskich, a także strzelców podhalańskich. Znalazł się na monetach oraz odznaczeniach. Z kolei pod nazwą szarotki znajdziemy zarówno szwajcarskie linie lotnicze, hokejową drużynę z Nowego Targu, jak i rodzaj piwa produkowanego w Austrii. W okresie międzywojennym, ale też później, aż do utworzenia Parku Narodowego w Tatrach, była masowo pozyskiwana do wyrobu pamiątek. W rezultacie omal nie wyginęła. Dziś szarotki występują licznie na wapiennych murawach i w szczelinach skalnych, na przykład na Nosalu, na Sarniej Skale, na Giewoncie, a także w Dolinie Kościeliskiej. Roślina ta pokryta gęstymi włoskami przypominającymi filc, których zadaniem jest chronić ją przed utratą wody. Obecność tych włosków, a także kształt kwiatów sprawiają, że przypominają kocie łapki. Pod tą nazwą szarotka była powszechnie znana do połowy dwudziestego wieku. Skojarzenie z kocimi łapkami ma też swoje odzwierciedlenie w łacińskiej nazwie Leontopodium, która z kolei wywodzi się od greckich słów leon, co oznacza lwa, kota, oraz podion, oznaczającego łapę lub stopę. Dziękuję bardzo za uwagę.